Dzień dobry, witamy serdecznie na pierwszym studiu przy okazji naszego dzisiejszego turnieju. Gramy oczywiście Piknik Streetball trzy na trzy, hala widowiskowo-sportowa. Ze mną jest trener Paweł Łysień, trener lokalnego klubu, jeden z założycieli klubu Stela Cieszyn. Paweł, witamy Cię serdecznie. Mam nadzieję, że ta impreza będzie równie wielkim sukcesem jak wszystko, co dzieje się w ostatnim czasie w cieszyńskiej koszykówce i o tym z pewnością będziemy mieli okazję chwilę porozmawiać.
Witam Was bardzo serdecznie na kolejnej edycji naszego Picnic Street Ball. Fajna inicjatywa, fajna impreza, dużo, dużo zabawy. Tak, jestem tutaj trenerem lokalnej koszykówki. Jest to moja pasja, bardzo się z tego cieszę. Wraz z Szymonem Kałużą i trenerem Jackiem Bortliczkiem rozwijamy tutaj, prężnie działamy i chcemy stworzyć coś, coś niesamowitego, coś z pasją, coś, coś co przyniesie wszystkim korzyść, a w szczególności sport dla dzieciaków.
Jakie były powody, jakie, jaka była geneza stworzenia w ogóle klubu? To jest ciekawa historia, dlatego że koszykówka w Cieszynie istnieje już od bardzo wielu lat, są fajne tradycje, był zespół na poziomie pierwszej ligi, później pewnego rodzaju reorganizacja, różnego rodzaju perturbacje, zmiany. Mieliśmy Mosir Cieszyn w drugiej lidze,
Na boisku numer jeden rozegrany mecz Four Monsters i Splash Brothers. Na boisku numer dwa Basket Hills M U dziesięć i Wilki.
natomiast finalnie, jak widać, gramy cały czas.
Zapraszamy.
Szymon zapowiada kolejne mecze, bardzo nam miło z tego powodu. Ale jakie były podstawy w ogóle założenia tego klubu? Skąd się wziął pomysł na to, żeby Stela Cieszyn ruszyło i to tak od razu mocno i prężnie?
Pomysł wyłonił się nagle z tego powodu, że w pewnym momencie została ogłoszona likwidacja Mosiru, czyli Miejskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji w Cieszynie, który wcześniej zajmował się wieloma sekcjami. My, żeby nie zrezygnować, bo mieliśmy akurat fajne roczniki, które gdzieś tam wysoko zaczęły grać, razem z Szymonem usiedliśmy przy przysłowiowej kawie i zaczęliśmy myśleć, co zrobić. W ciągu jednego tygodnia stwierdziliśmy, że zakładamy swój własny klub. Znaleźliśmy, znaleźliśmy nazwę dla niego Stela, czyli ja jest Stela. Dla tych, co nie są właśnie ze Stela, to ja jest stąd. I logo przy pomocy B D B Event też zostało stworzone i prężnie działamy od samego początku. No, co więcej tutaj mógłbym powiedzieć. Jest duże zainteresowanie. Koszykówka cieszy się tu niesamowitą historią. Wiele festiwali się tutaj odbywało, druga liga. Dawno, dawno temu tutaj też była wysoko postawiona klasa koszykarska i naszym zadaniem powoli, prężnie działamy, żeby doprowadzić znowu do tego samego. Naszym celem jest założenie drugiej ligi, gdzieś tam ten seniorska i zostawianie tym zawodnikom nadziei, że mogą gdzieś grać wyżej. Teraz jesteśmy aktualnie w trzeciej lidze, prowadzi ją trener Szymon Kałuża, więc mocno się przygotowujemy. Byliśmy na kampie właśnie seniorskim, przed tym byliśmy z dzieciakami na obozie sportowym, więc cały czas działamy, do sezonu jesteśmy przygotowani, myślimy o jakichś wysokich stopniach, gdzieś tam awansach. Niedawno nasza e, drużyna z rocznika dwa tysiące szóstego była na Mistrzostwach Polski e, w Radomiu, nieoficjalnych Mistrzostwach Polski w Radomiu. E, Zmierzyli się tam, no i w tym roku też, e, też mają szansę, żeby znów zmierzyć się z najlepszymi zawodnikami, drużynami w Polsce.
To wszystko brzmi imponująco, głównie dlatego, że cały ten projekt miał bardzo solidne podwaliny wynikające z tego, że ty też jesteś wychowankiem cieszyńskiej koszykówki, Szymon również jest wychowankiem cieszyńskiej koszykówki, Jacek Bortliczek jest osobą od lat z nią związaną. Wróćmy może do tej całej genezy. Jak to było? Bo ja dobrze pamiętam, jestem troszeczkę starszy od ciebie, że była klasa sportowa, która w pewnym momencie święciła sukcesy. Na pewno to gdzieś też was nakręciło, żeby iść właśnie tą drogą, żeby robić w koszykówce coś więcej niż tylko grać, przestać gdzieś tam po maturze, bo bardzo wielu zawodników niestety wówczas jakby kończy z koszykówką, dlatego że trzeba wejść w dorosłe życie i podejmować jakieś decyzje, ale wy w tym zostaliście. Wspomnijmy może troszeczkę te stare czasy, jak to było, jaka była w ogóle pomysły, jakie była geneza powstania tej klasy koszykarskiej. No i kolejna sprawa, dlaczego ten projekt tak naprawdę nie przetrwał, bo jak dobrze wiemy, no po reformie szczególnie troszeczkę się pozmieniało w tym zakresie, prawda?
Tak, tak, no byliśmy pierwszym rocznikiem, naszym wychowawcą był właśnie trener Jacek Bortliczek. Wraz z Szymonem tutaj działaliśmy od gimnazjum w klasie sportowej, później przeszliśmy całą klasą do liceum, cały czas trener naciskał na naukę, bo wiedział, że to też jest dla nas bardzo ważne, żebyśmy nie skończyli gdzieś, gdzie źle, żebyśmy po prostu źle nie skończyli. I tutaj też większość drużyny pokończyła studia, niektórzy zostali inżynierami, prowadzą swoje firmy, my zostaliśmy w sporcie, bo to cały czas nas nakręcało gdzieś tam. Ja, ja jestem osobą, która kocha tą koszykówkę, może już nie też gram, ale za niedługo już też moje zdrowie nie pozwoli mi na to, mój wiek już na to, żeby grać, będzie, będą szanse dla młodszych. Więc y, naszą pasją, bo to założenie klubu to jest nasza pasja, to jest cały czas y, y, tworzenie czegoś, nowych projektów, myślenie, rozwój i chcielibyśmy, aby to jak najbardziej funkcjonowało. Chcemy też gdzieś tu, jakby to powiedzieć, uderzyć w szkoły, gdzieś zainteresować właśnie tą koszykówką, stworzyć na nowo profile sportowe, przedstawiać różne projekty, współpracę z miastem jeszcze szerszą nawiązać, współpracę ze szkołami. Myślimy, że się nam to uda, że przedstawimy za niedługo kolejne nasze myśli i wzbudzimy zainteresowanie szkół, a dzięki temu rodzicom i nowym wychowankom, którzy tak będą do nas dochodzić, będą prężnie działać. I strasznie kładziemy na, nacisk na ogólny rozwój na początku, bo mamy przedszkole. Bawimy się od pięciu, sześciu, sześciolatków i tam typowe zabawy, obeznanie, poruszanie się na tych treningach, fajna zabawa. Dzisiaj właśnie widzimy tutaj niektórych za nami yy, osoby z przedszkolaków, jak już tam walczą o tą piłeczkę i świetnie z wielkim uśmiechem się bawią na tym boisku.
No i właśnie też wiemy dobrze, że są efekty tej pracy, bo z jednej strony super praca u podstaw, z drugiej strony nieco dojrzalsza młodzież, która już gdzieś tam te etapy szkolenia przeszła. I ja potrafię wymienić przynajmniej dwóch zawodników, którzy są wychowankami Stela Cieszyn i już grają na poważnych parkietach, więc to też nie jest tak, że ci zawodnicy zatrzymują się w Cieszynie, ale też idą dalej. Przepraszam, nawet trzy nazwiska potrafię wymienić, ale mam nadzieję, że ty to zrobisz i opowiesz nam troszeczkę o tych graczach, którzy są wychowankami, poszli dalej i jednak mimo wszystko godnie tą szkołę reprezentują, wychodząc na arenę ogólnopolską i pokazując bardzo fajne umiejętności.
Tak, tak, no mamy tutaj wychowanków. Yy... Nie wiem, czy mogę używać nazwisk.
Ja myślę, że bez problemu, bo mimo wszystko byli zawsze związani z klubem, także afery żadnej nie będzie, natomiast warto się przyznawać do tego, dlatego że to są gracze, którzy też gdzieś niosą w Polskę informacje o tym, skąd pochodzą i gdzie się uczyli podstaw koszykarskich.
Eee,
Ja mam na myśli tutaj na przykład Dawida Trele, który ostatnio zdobył wicemistrzostwo Polski w kategorii osiemnaście z G T K Gliwice, czyli bardzo dobry wynik, medal Mistrzostw Polski. Jest Filip Kłoda w Dąbrowie, z tego co pamiętam, który gra w drugiej lidze.
tak,
Jest Mateusz Żebrok, bodajże w tym momencie W K K Wrocław, z tego co pamiętam, jeżeli się nie mylę. Więc no to są gracze, którzy no już gdzieś tam się zaznaczyli, mają jakieś mniejsze lub większe sukcesy.
tak. Zgadza się, zgadza się. Bardzo nas to cieszy, że gdzieś tam e, ci zawodnicy właśnie grają wyżej, reprezentują godnie swoimi umiejętnościami, ale osiągnęli to właśnie też swoją pracą, swoją ciężką pracą, bo byli na każdych treningach, ciężko pracowali. E, występy w każdych meczach, zaangażowanie. Akurat to są wychowankowie trenera Szymona Kałuży, który ich świetnie przygotował i też właśnie jeździli na wiele turniejów, grali półfinały, ćwierćfinały Mistrzostw Polski tutaj jako klub Stela Cieszyn, więc wybicie się zawodników jest dla nas wielkim plusem, dla trenerów jest wielkim plusem, gdzie słyszymy o naszych zawodnikach, że grają dalej, że dalej ich cieszy ta pasja i dalej rozwijają się pod względem koszykówki.
No właśnie, najważniejsze, żeby była ta kontynuacja, no bo to jest jakby ten moment, w którym ta cała praca treningowa ma największy sens. Pewnie Szymona podpytam więcej o trzecią ligę, bo jest trenerem, więc wypada z nim o tym porozmawiać, ale na koniec powiedz nam, Paweł, jakie ty masz teraz grupy, jakie masz plany, jeżeli chodzi o możliwości rozwoju tych roczników, które teraz prowadzisz?
Ja prowadzę grupy M U czternaście, trzynaście, dwanaście i jedenaście. To są moje cztery grupy, czyli pracuję sobie z młodzieżą. W poprzednim sezonie bardzo dobrze w każdej kategorii nam szło, niestety zatrzymał nas COVID, ale czy wynik jest ważny w tej kategorii? Wynik jest drugorzędny, oczywiście odzwierciedla tą ciężką pracę, ale pracuję nad tym, żeby chłopacy właśnie mieli szansę, żeby każdy mógł zagrać na boisku, żeby każdy mógł reprezentować klub, żeby mógł się świetnie bawić i chciałbym ich tak samo zarazić, tak jak ja byłem zarażony do tego sportu, żeby cały czas gdzieś to kontynuowali, czy to będą jakieś wielkie uczelnie, czy jakieś rozgrywki akademickie, czy może, chociaż wierzę w to bardzo, bo jest kilku talentów, którzy się tam rozwijają, trafią gdzieś na wyższe szczeble koszykarskie. Udało się nam też, że teraz z rocznika dwa tysiące siódmego trzech chłopaków kontynuuje dalej pracę na kadrze Śląska pod okiem trenera Jakubca, więc też to jest jakiś plus dla nich, jakieś wyróżnienie, że są dobrzy w tym, co robią, że, że ciężko pracują na każdy, każdy szczebel, wiele poświęcają, bo też powiedzmy, że trenowanie to jest wiele poświęceń, czasu, aby być na tym treningu, aby wyjechać na ten mecz, długie wyjazdy, akurat jesteśmy tutaj na Cieszynie, na samym dole Polski, więc każdy nasz wyjazd jest dość długi i dość, dość czasu nam zajmuje, ale cieszę się, że pracuję z tymi dzieciakami, sprawia mi to wielką radość. I staram się ich zarazić, zarazić koszykówką, zarazić tą pasją, a jeżeli będą z tego efekty jeszcze większe, na pewno będę im pomagał w każdym kroku, zawsze mogą na mnie liczyć.
Super, bardzo miło słyszeć takie słowa. Ja osobiście z Pawłem znam się już od wielu lat i zawsze był gościem, który koszykówkę stawiał bardzo wysoko, także bardzo dziękuję za tą rozmowę. Życzę Ci z całego serca powodzenia, wielu sukcesów i mam nadzieję, że to wszystko pójdzie dalej do przodu. Przy okazji naszej kolejnej rozmowy z pewnością e, poproszę tutaj o kilka słów Szymona, który w ciągu dnia na pewno się pojawi i pewnie uzupełni jeszcze tutaj parę rzeczy. Szczególnie jestem ciekawy, jak tam koszykówka seniorska, także na ten moment bardzo dziękuję, zostańcie z nami i niedługo widzimy się po raz kolejny.
Dziękuję bardzo.